Odcinek pierwszy o tym, że nie ma wiary bez mszy, o pierwotnym Kościele i o tym, że dbał o swoich ludzi i o tym, że jego głównym celem była misja, no i o tym, jak głosić Ewangelię dzisiaj. Nigdy w historii Kościół nie miał takich możliwości głoszenia Ewangelii jak dzisiaj. Dla przykładu nasze pierwsze rekolekcje wielkopostne, internetowe, obejrzało około stu tysięcy ludzi. Nigdy w historii Kościół nie miał możliwości tak szerokiego podejścia do ludzi. A z drugiej strony tak często słyszymy, że Bóg jest dobry, Bóg jest fajny, tylko czy to zmienia nasze życie, czy to zmienia nasze naleciałości, często złe wychowanie typu uważaj, co robisz, bo Bozia cię skaże. Czy my to w ogóle analizujemy, to co nam mówią o Bogu, o Kościele, bo często nie ma to nic wspólnego z Ewangelią, jedyne co to opiera się o jakąś tanią sensację. Pierwotny Kościół, jego siłą było spotkanie z Jezusem i z ludźmi, którzy bezpośrednio na własne oczy Jezusa oglądali, na własne uszy Go słyszeli, dotykali Go swoimi rękoma. Obok ich świadectwa nie dało się przejść obojętnie jak mm, obok większości niedzielnych kazań. To byli ludzie, którzy opowiadali, co Jezus na ich oczach wyczyniał, co robił. I, i celem pierwotnego Kościoła była misja opowiedzieć o tym innym ludziom. I ta misja była skierowana do swoich, do Żydów, ale też i do szeroko pojętych pogan. Nie dało się obok tego przejść obojętnie. Kiedy ci świadkowie wiary zaczęli umierać, albo kiedy groziło im prześladowanie, śmierć z powodu tego, co głoszą, zaczęto szybko spisywać ich relacje. W ten sposób powstały Ewangelie. Potem zaczęli je czytać poganie i zaczęli obserwować życie tych pierwszych nawróconych ludzi. I wtedy powstało to słynne pogańskie stwierdzenie: popatrzcie, jak oni, ci chrześcijanie, jak oni się szanują, jak oni się miłują. Pierwotny Kościół, czy on się różni czegoś od tego, w którym my dzisiaj żyjemy? Dlaczego ten pierwotny Kościół miał kiepskie warunki do przekazywania wiary, ale niesamowite owoce? Siłą pierwotnego Kościoła była Eucharystia. Oni się spotykali na wspólnej mszy. Dlaczego? Bo to było spotkanie z żywym Bogiem. Z tego brali siłę do tego, żeby ze sobą fajnie żyć. Tam był ścisły podział obowiązków. Apostołowie zajmowali się głoszeniem słowa. Co to znaczy? Opowiadali, co Jezus na ich oczach, a często wobec nich robił, jak przebaczył im ich głupoty, ich zdrady.
Zauważyli, że przychodzi mnóstwo ludzi, więc trzeba było się tymi ludźmi zwyczajnie zająć. Tak powstał urząd diakona. Diakoni byli ci, to byli ci ludzie, były wśród diakonów również diakonise, czyli kobiety. Oni byli powołani do tego, żeby zajmować się po prostu biedą wśród ludzi, bo wśród tych zróżnicowanych ludzi, którzy przychodzili do pierwotnego kościoła, byli różni ludzie, tacy, którzy klepali biedę aż piszczy. I siłą tego pierwotnego kościoła były małe wspólnoty. Nie było kościołów jeszcze, nie było się gdzie spotkać w większej grupie, więc spotykano się po domach. Realnie było to pięćdziesiąt, osiemdziesiąt osób. Oni świetnie się znali. Oni szybko musieli wo- wobec siebie wyjść z anonimowości. To byli bardzo zróżnicowani ludzie, różnego stanu. Często Pan spotykał się z niewolnikiem na wspólnej modlitwie przed Jezusem. To musiało wywoływać zaciekawienie, to musiało wywoływać reakcję. Obok tego nie dało się przejść obojętnie. A oni o, o siebie dbali, bo się znali, znali swoje potrzeby, że ten jest głodny, więc trzeba dać mu jeść, a ten y, y, trzęsie się z zimna, więc trzeba dać mu ubranie. Dlatego poganie mówili, jak oni się miłują. To była nowość w tamtym całkowicie zróżnicowanym świecie. Jak to robić dzisiaj? Hmm. Cieszę się, że jestem w małej parafii. Hmm. Trzy kościoły. Średnio na jeden kościół przypada dwieście pięćdziesiąt osób, więc od strony logistycznej i ekonomicznej jest to potężne wyzwanie. Ale jeszcze jedna kolenda i wszystkich tych ludzi, którzy są w kościele w niedzielę, znam po imieniu. To są rewelacyjne warunki do osobistego przebywania z ludźmi, do osobowego przekazu wiary. Więc cieszę się, że jestem w małej parafii, bo my się tu wszyscy znamy. E, możemy na siebie liczyć. E, wiemy, czego od siebie oczekiwać. A mimo to w tej parafii malutkiej idziemy jeszcze w kierunku mniejszych grup. Dlatego herbatki u proboszcza, dlatego krąg biblijny, dlatego noce ministrantów na probostwie, dlatego zapraszam na wspólne oglądanie filmu, żeby wyjść z niedzielnych ławek i spotkać się nieformalnie, ale ponieważ wszyscy jesteśmy tej samej wiary, spotkajmy się jeszcze w małym gronie. Poznajmy się bardziej, zobaczmy, jakie są nasze potrzeby, pomódlmy się za siebie bardziej wzajemnie, otwórzmy się na siebie. Cieszę się, że jestem w tej parafii, bo to jest idealne miejsce do bezpośredniego przekazu wiary. Tak naprawdę hmm, w kościele to wszystko nas dzieli. Mały, duży, gruby, chudy, mężczyzna, kobieta. E, jedynym zwornikiem ludzi w kościele jest to, że jest jeden chrzest, jedna wiara. Patrzymy wszyscy i uczymy się zaufania wobec tego samego Boga, Jezusa Chrystusa. Zapraszam Was na świadectwo człowieka, który poznał drugiego człowieka z zupełnie z innej bajki, z innego świata. A mimo to są ze sobą razem. Przetrwali nie jeden trudny moment. Dlaczego są ze sobą razem? Przecież wszystko ich dzieli. Hormony już dawno wywietrzały. Zapraszam.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Aleksander i y,
Anna. Jesteśmy osiemnaście lat po ślubie, mamy trójkę dzieci.
ja pochodzę z normalnej rodziny, gdzie nigdy o Panu Bogu się nie mówiło, chodziło się do kościoła, żeby chodzić, nie narzucało się Panu Bogu i całe życie mm, żyłem w takiej świadomości, że wszystko mam we własnych rękach, że, że muszę liczyć tylko na siebie. I tak żyłem aż przez narzeczeństwo, później przez jedenaście lat ślubu, bo moja żona zawsze była blisko przy Panu Bogu. Ja mm, żyłem tak, i, a nie inaczej, bo wszystko brałem we własne ręce, niszczyłem nasze małżeństwo, przeżyło, przeżyło nasze małżeństwo przez to kilka kryzysów, aż w końcu tak y, nisko upadłem, że miałem tylko jedno wyjście, albo rozwód, albo razem. Y, zdecydowaliśmy się, że wyjedziemy na rekolekcje. No i na tych rekolekcjach Pan Bóg znalazł na mnie sposób. Przy jednej z adoracji dotknął mnie i coś we mnie uderzyło, coś we mnie się zaczęło dziać, yy, yy, zaczęła się we mnie dziać przemiana. No i wtedy yy, zrozumiałem, ile robiłem zła w swoim życiu. Wtedy yy, na tych rekolekcjach też, ale ogólnie zobaczyłem, że Pan Bóg to nie jest ktoś, kto o kim się mówi, tylko że to może być przyjaciel, że można yy, na nim polegać. I od tego czasu zaczęła się moja taka przemiana w życiu, proces uzdrawiania mnie, o, tak mogę powiedzieć. Pan Bóg uzdrawia mnie każdego dnia, każdego dnia poprzez czytanie Pisma Świętego, no, dociera do mnie, uzdrawia mnie, pokazuje mi. Ten proces dzieje się cały czas. Zmieniło się wiele w moim życiu, bo zrozumiałem, że i alkohol, i wiele innych rzeczy powodowało to, że byłem takim, a nie innym człowiekiem. W tej chwili wszystko się zmienia. Nic nie, może nie jest pięknie, ładnie, jak niektórzy myślą, ale jest łatwiej, bo wiemy, że jest z nami Pan Bóg, który zawsze nam pomoże, że On tylko stoi i czeka, aż nam pomoże, ale my musimy Go zaprosić do siebie, do swojego życia, właśnie poprzez czytanie Pisma Świętego, poprzez yy, zapraszanie Go, bo On sam nic nie zrobi. My musimy Go zaprosić. Moja żona zawsze była przy Panu Bogu.
U mnie było całkowicie zwyczajnie. Yy, Wiarę, miłość do Boga przekazali moi rodzice. Moja mama nauczyła mnie modlitwy, zawsze się ze mną modliła. Czytała ze mną Biblię. Przyszedł taki etap, że pokazała mi Pismo Święte i powiedziała mi: Ania, to jest największa wartość dla każdego człowieka.
A mój tato, pamiętam jako zapracowanego człowieka, który zawsze mi powtarzał: Ania, bez Boga ani do proga, który modlił się rano i wieczorem. Pamiętam tatę spracowanego, który się modlił i był dla mnie takim świadectwem, że to, co mama mówi o Bogu, takim, takiej miłości, o doświadczeniu Boga, o modlitwie, to tata wykonywał jakby na, na kolanach. A było dla mnie też świadectwem bardzo mocnym, że taki mężczyzna, który jest spracowany i ma tyle, jest tyle tak zabiegany i zatroskany o swoje dzieci, ma czas na to, na modlitwę, na rozmowę z Panem Bogiem. Zawsze w tych trudnych chwilach widziałam tatę, kiedy klęczy i się modli za nas wszystkich, bo nas była piątka rodzeństwa, więc miał, modlił się za nas. I to było dla mnie świadectwem. I tą całą prawdę o Bogu, o miłości, o żywym, prawdziwym Bogu, o tym, jak do, Pan Bóg jest dobry, to otrzymałam od moich rodziców całkowicie za darmo. I tą samą prawdę przekazuję swoim, swoim dzieciom. A tak naprawdę, jeśli chodzi o Pismo Święte, o całą Ewangelię, o, o doświadczeniu Boga, yy, zaczęłam odkrywać na każdym etapie swojego życia. To było... Na każdym etapie odkrywałam czego, coś innego. Yy, I to, co mama, moi rodzice mi zawsze wpajali, yy, do tej pory realizuję w swoim życiu. Chwała Panu.